Inwestycja, którą na chwilę obecną wykonujemy pod cerkwią w Dąbrowie Białostockiej, jest inwestycją, która jest bardzo potrzebna mieszkańcom, zarówno mieszkającym w mieście Dąbrowa Białostocka, jak również poza, tych, którzy należą do parafii w Dąbrowie Białostockiej prawosławnej, którzy przyjeżdżają tu na nabożeństwa. Ogromną potrzebę taką zgłaszał sam ksiądz proboszcz z parafii świętego Jana Teologa w Dąbrowie Białostockiej oraz mieszkańcy, którzy przyjeżdżając do cerkwi w Dąbrowie Białostockiej mieli ogromny problem z zaparkowaniem swojego pojazdu i uczestniczeniem w nabożeństwie. Dlatego zdecydowaliśmy, i dziękuję tutaj też Radzie Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej, że przychyliła się do tego wniosku budżetowego, aby wykonać ten parking, bo jest on bardzo potrzebny. Teraz suchą nogą mieszkańcy będą mogli spokojnie zaparkować swój samochód i suchą nogą przejść do cerkwi na nabożeństwo. Jest to teren gminy Dąbrowa Białostocka, ten pobliski, który, na którym wykonuje się teraz utwardzenie tego terenu. Utwardzenie będzie w wielkości ponad trzystu metrów. Myślę, że wystarczy to do zaparkowania trzydziestu samochodów i takie tak naprawdę na dzisiaj są potrzeby. Myślę, że taki parking będzie wystarczający, jeżeli chodzi o uczestnictwo osób w nabożeństwach tu w cerkwi. Koszt inwestycji to około trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych. Chcemy, aby inwestycja została zakończona jeszcze przed świętem parafialnym, tak naprawdę dwudziestego pierwszego. Jest święto, które tutaj gromadzi bardzo dużą ilość osób. Wiadomo, że z racji epidemii będzie tu ograniczona liczba miejsc w cerkwi, aczkolwiek tych samochodów zawsze i tak przybywa i przyjeżdżają tutaj zewsząd, dlatego chcemy, aby to zostało ukończone do dwudziestego pierwszego maja. Na chwilę obecną widać, że prace są prowadzone szybko i, i wydaje się, że ta, ta inwestycja zostanie ukończona do tego terminu.